Mimo iż Bogdaniec nie należy do najstarszych miejscowości gminy, to w roku 2018 była okazja do świętowania 250. rocznicy powstania. Zaczęło się to praktycznie od dwóch rzeczy, a mianowicie po pierwsze usypania Olender Dam, czyli grobli na skraju błot warciańskich na terenie należącym do Jenina przez Olendrów jenińskich i po drugie od wybudowania przez leśniczego Mendla z Pyrzan 32 domów dla przyszłych osadników, którzy zamieszkają w tej miejscowości. Gdzie była usypana ta grobla, trudno w tej chwili dokładnie powiedzieć, ale przypuszczamy, że miało to miejsce na terenie między obecnymi torami kolejowymi a drogą krajową numer 132, może bardziej przesuniętą w kierunku torów kolejowych. To właśnie w oparciu o tą groblę zaczęto stawiać pierwsze domy. Następne domy były lokowane w kierunku właśnie wspomnianej drogi i na podstawie mapy z 1805 roku, będącej w zasobach Towarzystwa Miłośników Ziemi Bogdanieckiej, należy sądzić, że w obrębie dzisiejszego ronda stanęły trzy domy. Dwa w kierunku zjazdu ulicą Kościelną, w kierunku Kwiatkowic i jeden właśnie na terenie należącym dzisiaj do piekarni. Tak to się zaczęło. Elementy, które składały się na miejscowość, powstały znacznie wcześniej. Mam tu głównie na myśli młyny wodne, których w Bogdańcu było aż trzy. Są datowane na rok 1337. Oczywiście w owym czasie Bogdańca jeszcze nie było, ale wiadomo, że funkcjonowały już dwa młyny, będące młynami stanowickimi. Z czasem młyny te były młynami jenińskimi około roku 1517, a w momencie powstania miejscowości Bogdaniec stały się młynami bogdanieckimi.
Zastane w 1945 roku przez Polaków młyny o określonej konstrukcji miały swoich odpowiedników wcześniejszych, ale te wcześniejsze konstrukcje nie są nam znane. Natomiast wiadomo było, że te młyny, które w 1945 roku przejęli Polacy, nie były pierwszej młodości. Młyn górny, najważniejszy z nich, powstał w roku 1826. Miał zdolność przemiału około 2 ton ziarna na dobę i był napędzany wodą poprzez koło młyńskie płynącą w potoku Bogdanieckim. Potok Bogdanka. Ten potok przyjął tą nazwę w okresie późniejszym. Przy tym samym potoku były usytuowane także dwa pozostałe młyny wodne, a mianowicie młyn średni i młyn dolny. Młyn średni to konstrukcja z początku XX wieku, ale wiadomo już, że od okresu przedwojennego nie prowadził przemiału zboża. Był raczej przystosowany jako hotel dla gości odwiedzających te tereny, a przyjeżdżających zarówno z Berlina, jak i z Gorzowa. Po wojnie służył jako magazyn zbożowy. Młyn dolny to budynek z końca XIX wieku. Prowadził jeszcze przemiał zboża w latach powojennych, ale z uwagi na to, że urządzenia młyńskie zarówno w młynie górnym, jak i dolnym były bardzo zbliżone do siebie pod względem technicznym, służył jako dostawca części zamiennych dla młyna górnego. To młyn górny i jego urządzenia właściwie były w ten sposób ochraniane. Jeszcze długo, długo młyn przemysłowy przestał mielić w 1992 roku, przegrywając konkurencję z naprawdę bardzo dużymi młynami. Jego zdolność była na owe czasy zupełnie przyzwoita, bo wynosiła 7 ton przemiału ziarna na mąkę czy inne produkty na dobę. Była to spora wydajność, ale jak się później okazało, W miarę upływu czasu jednak postęp w tej dziedzinie był na tyle duży, że no niestety ten młyn także został zamknięty. Młyn dolny był napędzany kołem młyńskim nasiębiernym. Żeby ten układ dobrze funkcjonował, potrzebny był zbiornik retencyjny. Ten zbiornik przed wojną był, po wojnie uległ dewastacji, ale w ostatnich latach został odtworzony, mimo że już właściwie on nie spełnia tej pierwotnej roli, a mianowicie magazynu wodnego dla koła młyńskiego. W tej chwili jest on zarybiony i odbywają się przy nim zawody wędkarskie, nawet dosyć często. Młyny wodne należą jakby do takiego subregionu, który określany jest mianem Doliny Trzech Młynów. Dolina Trzech Młynów to przede wszystkim miejsce służące odpoczynkowi, służące turystyce. Jest tu mnóstwo szlaków, zarówno pieszych, jak i rowerowych, także konnych. Można tutaj doskonale wypocząć. Także zaglądając do Młyna Górnego, który jako muzeum można odwiedzić i zapoznać się z urządzeniami, które kiedyś służyły do przemiału zboża. Te urządzenia są nadal na wyposażeniu młyna. Można przy okazji także zwiedzić pomieszczenia młyna, zwłaszcza te pomieszczenia socjalne, ponieważ są tam przedstawione eksponaty, jak również wyposażenie mieszkalne młynarza, który był ostatnim właścicielem młyna przed wojną. To była rodzina Werk. Do tej rodziny należała Ruth Henke, córka młynarza, która życie codzienne opisała w takiej swojej biograficznej książce Szczęśliwe lata. Do Doliny Trzech Młynów także zaliczamy przedwojenny plac będący boiskiem sportowym, na którym odbywały się mecze. Zresztą to boisko służyło także w okresie powojennym do rozgrywania meczy i do różnych ćwiczeń sportowych. Na końcu tego placu był przed wojną pomnik poświęcony sportowcom ziemi bogdanieckiej. Z tego pomnika zostało niewiele, no, najbardziej widoczny jest cokół, natomiast ta górna część została w jakiś sposób, prawda, zniszczona. Pomnik ten jest otoczony sześcioma dorodnymi daglezjami. Obok przepływa potok Bogdanka, który bierze swój początek niedaleko stamtąd, bo mianowicie można powiedzieć, że na przestrzeni jakichś 500-600 metrów od tego miejsca. Zadziwiające jest to, że ten potok Bogdanka od praktycznie 7 wieków toczy swoje wody nieustannie dzięki którym w swoim czasie były napędzane koła młyńskie trzech młynów. Być może w niektórych okresach pór roku ilość wody do poruszania kół młyńskich była niewystarczająca, wobec czego z czasem zastępowano napęd młynów, zastępując wcześniej jeszcze te koła młyńskie poprzez wprowadzanie turbin napędzających mechanizmy młynów.